I'm ready.
It's a dangerous love affair. Can't be scared when it goes down. Got a problem? Tell me now. Only thing that's on my mind is who gon' run this town tonight. Who gon' run this town tonight? We gon' run this.
Forteca, tu Grabarz trzy. Jesteśmy na pozycji, możemy wysadzać. Jak wasz status, odbiór!
Ledwo się trzymamy! Ślijcie ich na dno!
Wysadzaj, Hanna!
Czerwone! Coś jest nie tak! Brak połączenia! Recker!
Kurwa, daj mi to! Trzeba będzie zejść na dół.
Okej, wystarczy jedna osoba. Recker, masz jeszcze jakieś ładunki wybuchowe? Okej, daj mi go.
Nie będziesz ryzykować, Hanna. Jestem Irish, pamiętasz? Mam farta! Daj mi to, dawaj!
Recker, codziennie ryzykuję życie dla mojego kraju. Daj mi ładunek.
Mój kraj potrzebuje cię żywej. Nie zejdziesz na dół, kropka! No dawaj, Recker! Recker, jak zapali się zielone, naciśniesz przycisk.
Irish! Cholera.
Gotowe już można! Naciskaj, Recker, wysadzaj!
To go zabije!
Grabarze, kurwa! Wysadzajcie ten statek! Już!
Zrobiliśmy, co było w naszej mocy. Irish nie zginął na marne.
Forteca Tłogar, grabarze są już na pokładzie. Wracamy.
Macie tam wszystkich?
Brakuje nam jednej osoby, ser. Nic nie da się zrobić, musimy się wycofać.
Cholera. Zrozumiano. Przywieźcie moich żołnierzy do domu.